Hej, siemanko, tu vroeN. <laughs> Słuchajcie, dwusetny odcinek Hearthstone'a właśnie przed wami. Jest to całkiem okrągła liczba, w związku z tym postanowiłem nagrać ten specjal, o który e, ktoś tam prosił, czyli otwieranie mm, pakiecików. Jest tu ze mną Diana, która będzie właśnie czynić honory i otwierać pudełeczka. Miejmy nadzieję, że powyciąga parę fajnych kart. Udało mi się zbierać dziesięć, więcej nie ma szans, bo tak mnie już korci, żeby to otworzyć, że hej. Dobra, no to lecimy. Proszę bardzo, pierwszy pakiecik. Tak. Przeciągnij go tam. Hop. I łup. No i odwracaj karciochy. Raz. No, super. Tego nie miałem. Druga rzadka karta. I jest ok, dobra. Pierwszy pakiecik za nami, całkiem wyborny. No to klikamy gotowe i jedziemy z drugim. Hop. Co tutaj będzie ciekawego? No. Płatnerz. O, świetnie. <laughs> O, rewelacja. Przygotowanie. Tego nie było trzeba. Zawsze mi było szkoda proszę, proszków. Proszę bardzo, już dwa zero dla Dianki. Dawaj dalej, dawaj dalej, nie krępuj się. Pach, po pięciu zmienimy tyły koszulek. Dziki duch, dobrze, nie miałem dzikiego ducha. Mad Bomber. Snajperstwo i Giermek Argentu, dobra. Jedziemy. No to w sumie dziki duch na plus. Tak jak mówię, nie miałem, a przyda się dla szamana. Popatrzmy co dalej. Błyskawica. I manocholiczka. O, świetnie, będzie do Turbo Cox Rogala. Okej. Coś nie widzę legend, ale to spokojnie, jeszcze mamy sześć pudełek do otwarcia. Turu, turu, turu. No. Rozwidlona błyskawica już druga dziś. I druga protektorka, dobra. Mm, Okej. I za chwilę zmienimy koszulki, bo to tak nie wypada w tych samych, coś mi się wydaje. O! Jest pirat, dobrze. Na piratach też deck chciałem zrobić. No. I zabójczy strzał. Dobra, gotowe. Gotowe, to teraz słuchaj, kliknij tutaj wróć. Następnie tu opcję. Mm, opcję. I strzałeczkę obok Pandarii. I klikamy Escape. O, sorry. E, otwórz pakiety. No. I wracasz do otwierania pakiecików. Może na tych nowych będzie coś lepszego. Uwaga, hop. A, ładne są. I ranny mistrz ostrzy. Dobra, tego też nie miałem z kubańca. No, dawaj, dawaj, nie krępuj się. Otwieraj po ko- o, odkręcaj po kolei, hop. Znaczy, no, po kolei. Ty wybieraj kolejność, w jakiej będziesz odkręcać. A ja tylko będę mówił, czy dobrze, czy źle. Gdzie jest moja legenda?
O, proszę bardzo. Jest! Powrócił do mnie zgładziciel. Kiedyś miałem, a potem go spaliłem jak głupi. Wybornie. Wybornie. I druga manocholiczka normalnie. Jestem content. Dawaj, dawaj. Champion. Okrutny nadzorca i wyczucie demonów. I uwaga, ostatnia paczuszka na dziś. Tru, tru, tu, tu, tu. Chochlistrzyni. Dawaj dalej.
Oh my.
Wow. Złota epicka karta. Proszę, jak mnie Hearthstone wyczekał. Wybornie. Wężowa pułapka, której nie miałem. Uhu! Dziękuję Ci bardzo, kochana. No i popatrzcie. Mm, tyle, tyle pakiecików. Całkiem przyjemne karty. Generalnie rzecz biorąc, większość można zaliczyć do udanych. E, no. Może króciutkie podsumowanie. Dobra, matematyka wykonana. W związku z czym mogę śmiało Wam powiedzieć, jakie mamy procenciki w tych dziesięciu boosterach. Słuchajcie, na dziesięć boosterów mieliśmy trzydzieści sześć commonów, jedenaście rare, trzy epiki i żadnej legendarki. Co daje nam? Na commony siedemdziesiąt dwa procent, na rary dwadzieścia dwa procent, na epiki sześć procent, no i zero na e, legendy. Natomiast tak mniej więcej statystycznie, według wszelkich różnych źródeł, wychodzi, że Common ma siedemdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a Rare ma oczywiście dodatkowy rare, no bo mamy sto procent na jednego, prawda? No ale generalnie jest około dziesięć procent. Epic to pięć procent, natomiast na legendy mamy jeden przecinek dwadzieścia pięć procent. Jeżeli, jeżeli, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w każdym boosterku mogliśmy mieć um, jednego rara, e, oznacza to, że mamy właściwie jednego nadprogramowego, czyli jeden na dziesięć boosterków, czyli właśnie to dziesięć procent, tak jak powinno być. E, natomiast no właśnie epiki mamy, e, mamy, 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 mamy mm, no pięć, sześć procent, czyli procent za dużo teoretycznie. Mniej więcej, no tak jak mówię, wszystko się zgadza, prawda? E, natomiast jedna złota karta na pięćdziesiąt oznacza, że było to dokładnie dwa procent szans, czyli mniej więcej tak jak powinno wyjść. Co prawda wyszła to karta epicka, no ale no, na to było mniej procent szans, no ale, ale jednak jest. E, no słuchajcie, mm, dzięki bardzo za uwagę. Oczywiście ja zapraszam Was na Facebooka do polubienia, do zasubskrybowania kanału i mm, już jutro na kolejne filmy. Jak uzbieram znowu trochę paczuszek, to będziemy otwierać jeszcze raz, a co? Ale przyznam szczerze, że nie wiem, czy uda mi się y, wytrzymać w tym napięciu, mając paczkę, a nie móc ich otworzyć e, <laughs> znów tak długo. Dobra, raz jeszcze dzięki wielkie i do jutra. Strzałeczka, hej!